Dziękuję Ci bardzo. Słuchajcie, podsumowując tą część rozmowy, znaczy tutaj nam się rysuje taki obraz tej nowej rzeczywistości biznesowej, w której zaczynamy widzieć takie różne prędkości. To znaczy, tak jak sami powiedzieliście, jest już część firm M S P, które z ogromnym sukcesem wykorzystują nowe technologie i są bardzo świadome pewnych możliwości i dzięki temu rosną szybciej. Druga rzecz jest taka, że no tutaj zaraz myślę, że będziemy mieli właśnie dyskusję, ale co do zasady trzeba pamiętać, że nie jesteśmy na polskim rynku lokalnym sami, że tak naprawdę tutaj też pojawia się konkurencja z zewnątrz, która mając odpowiednie kompetencje, odpowiednią wiedzę, po prostu może z nami bardzo skutecznie konkurować i sięgać po naszych obecnych klientów. To na tej kanwie chciałam się was zapytać, teraz to już po prostu poproszę tych, którzy mają ochotę jako pierwsi się wypowiedzieć, to jakie, słuchajcie, jaki powinien być teraz zestaw, zestaw no rozmawia-, rozmawiamy, wszyscy siedzimy jako tak naprawdę menedżerowie, liderzy, yy, zakładając, że mówimy o M S P, yy, jakie kompetencje yy, polskie firmy M S P powinny już w tej chwili takie zaawansowane posiadać, żeby móc dalej zabezpieczać i gwarantować sobie rozwój na takim coraz bardziej zmiennym i tak naprawdę nieprzewidywalnym rynku? Oprócz właśnie już dotychczasowych doświadczeń i po prostu tego wzrostu organicznego, co my już jako menedżerowie powinniśmy umieć?
To ja może, jeśli pozwolisz, tak bardzo króciutko. Powiedziałeś o, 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 tych, o tym zestawie narzędzi i wspomniałeś też o tym, że to się wszystko bardzo szybko zmienia. Ja, wydaje mi się, że tu nie, nie ma, nie możemy mówić o, o niezbędnych narzędziach. Natomiast mam bardzo dobrą wiadomość, a mianowicie jesteśmy w świetnym, dobrą wiadomość dla M S P, dla siebie też, absolutnie jesteśmy teraz w najlepszym czasie dla nas. To znaczy jesteśmy w takim czasie, kiedy już możemy sięgnąć po te narzędzia, scyfryzować pewne, pewne procesy, stransformować firmę na inny model działania i wylądować w miejscu, gdzie jest jeszcze stosunkowo dużo miejsca. Mamy dość taki duży obszar do zagospodarowania, bo tam jeszcze nie jest ciasno. To, to po pierwsze. Po drugie, na, też żyjemy w takich czasach, kiedy ta cyfryzacja dzieje się bardzo, bardzo powoli. To znaczy w przyszłości już nigdy nie będzie taka powolna jak dzisiaj. Znaczy ona bardzo mocno przyspieszy i wtedy będzie dużo trudniej wskoczyć do pociągu, który pędzi dwieście na godzinę, a, a teraz ta cyfryzacja się dopiero, dopiero rusza, jeszcze ten pociąg dopiero ruszył z miejsca, jeszcze te wagoniki się wolno suną, jest jeszcze w nich bardzo dużo miejsca i teraz jeszcze możemy wykorzystać ten moment, żeby uzbroić się w narzędzia takie, które pozwolą nam, że tak powiem, no już na, na stałe zagościć w tym pociągu pod tytułem cyfryzacja. Tak, natomiast trudno, wydaje mi się, że, że, że trudno jest określić, o taki podsta- określić podstawowy zestaw narzędzi do tego. Dziękuję.
Ja chciałem powiedzieć o takich dwóch aspektach i troszkę odnieść się i nawiązać do tego, o czym rozmawialiśmy jak gdyby w poprzedniej rundzie. Pierwszy to, to jest taki, nazwijmy to poziom operacyjny. To jest, rozmawialiśmy, ja bym powiedział o takiej podstawowej higienicznej cyfryzacji. Okej, mam jakiś proces w przedsiębiorstwie, chcę go zrobić bardziej efektywnie, albo mówiąc krótko, brakuje specjalistów na rynku, albo wiem, że to jest dla mnie główne źródło kosztu, no szukam jakiegoś cyfro-, cyfrowego rozwiązania. Więc dla mnie taką pierwszą umiejętnością to jest jak gdyby, może bardzo podstawowa, ale takie analizowanie <laughs> źródła moich przychodów, no i źródła moich kosztów. I potrzebuję do tego narzędzia informatycznego, żeby wiedzieć, no, jak ten mój model jest zbudowany z punktu widzenia zarządzania finansami, bo no, co by nie powiedzieć, technologia technologią, ale jak mam problemy z cashflowem, to no, muszę je w pierwszej kolejności rozwiązać, żeby nawet pójść ten krok dalej. I to jest dla mnie taka efektywność operacyjna. Systemy informatyczne, które pomogą mi, taki dashboard, taki cockpit, gdzie mam moje przychody, gdzie mam moje koszty, jak wygląda struktura moich klientów, gdzie zarabiam, gdzie nie. I to jest taka ważna umiejętność, taka analityczna. Następny poziom to jest taka, bym powiedział, umiejętność, gdzie ja z tym modelem biznesowym chcę dalej pójść. Ja dałem Państwu przykład taki, w, jak gdyby no przypadek, który, który zrządził, ale tak naprawdę no, przedsiębiorca powinien się zastanowić, ok, mam ten model operacyjny i to, to co rozmawialiśmy a, a propos jak gdyby skalowalności biznesu. Jaki jest mój następny krok? I teraz tak, co to będzie znaczyło dla mojego przedsiębiorstwa? Jak to przedsiębiorstwo ma wyglądać? To jest pierwsza rzecz. No, mamy tą otwartość z punktu widzenia przepływu informacji, mamy internet, zobaczenia, czy podobne modele e, istnieją, co to dla mnie również znaczy jako lidera tego biznesu, tak? Jak ja mam się do tego przygotować? Może, powiem brutalnie, mam pewne braki e, edukacyjne, tak? Wiem, stoję e, nad, nad następnym krokiem i kurczę, powinienem zacząć od siebie, tak? Co to wymaga ode mnie jako, jako tego lidera biznesu, no bo zazwyczaj to jest ten, ten mój pomysł i jak chcę przeprowadzić to moje przedsiębiorstwo przez ten proces transformacji. Więc myślę, że taka umiejętność uczenia się i zdefiniowania, mówiąc krótko, no własnych braków, będzie tym elementem, który też, zachęcam Państwa, może być takim no, stoperem tego, stoperem tego, tego wzrostu, tego, mówiąc krótko, replikowalności tego modelu. To jest, to jest szalenie, to jest szalenie ważne, bo to replikowalność tego modelu czy skalowalność mówi, daje nam pewnego rodzaju bezpieczeństwo, również bezpieczeństwo finansowe.
Ja tutaj właśnie chciałem bardzo się zgodzić z Piotrem, bo miałem to na końcu języka, mianowicie się nie jest umiejętnością posiadania odpowiednich narzędzi, a umiejętnością jest sam, sam dobór tych narzędzi, czyli żebyśmy umieli co chwilę zmieniać te narzędzia, jeżeli stają się, jeżeli powstają na rynku lepsze, nowe, szybsze, to żebyśmy się nie przywiązali do jednego narzędzia, które jest naszym, tylko żebyśmy posiedli umiejętność takiego dynamicznej zmiany.
Łukasz.
Tak, ja, ja jeszcze na przykładzie naszym, gdzie współpracujemy z coraz większą liczbą nowych przedsiębiorców, ponieważ prowadzimy model franczyzowy, jak również są, są to nowi przedsiębiorcy, którzy otwierają własne kluby fitness i są nowymi przedsiębiorcami, jak również tymi, którzy już prowadzą przez swoje kluby fitness przez jakiś tam okres czasu. I to, co Piotr dokładnie powiedział, kompetencje przedsiębiorcze są na tym, w tym momencie o wiele jakby bardziej wymagające niż pięć czy dziesięć lat temu. Cash flow a sprzedaż to, to dwie różne rzeczy, a nie każdy potrafi to rozróżnić, tak? Generujemy sprzedaż, a nie mamy pieniędzy. Więc to, to jest pierwszy element, który trzeba sprawdzić. Czy, czy ja jako lider i przedsiębiorca mam odpowiednie kompetencje biznesowe, znam branżę, znam branżę, czy chcę się zaangażować w branżę, w której jestem ekspertem, albo nazywam się, siebie jako, jako ekspert, i rozwijać ten biznes od podstaw, gdzie ja jestem w stanie wykorzystać moją wiedzę, doświadczenie w znaczny sposób, aby przetrwać na rynku. I w którymś momencie zastanowić się, czy chcę skalować ten biznes lokalnie, globalnie, używając zespół i technologię.
Łukasz, bardzo ważną rzecz powiedziałeś i poproszę was o komentarz. Słuchajcie, co innego jest sprzedawać, a co innego jest umieć zarabiać, umieć brać za to pieniądze i umieć mieć płynność finansową. I to też mówię z praktyki, po prostu z regularnej pracy z firmami M S P, które mówią, no teoretycznie na papierze coś sprzedaję, a z drugiej strony tak naprawdę no tutaj coraz gorzej, marża spada przede wszystkim też, tak, bo to jest bardzo duże wyzwanie. Marża spada, rentowność spada. Niby moi handlowcy chodzą na wiele spotkań, ale tak naprawdę te spotkania za bardzo niczym się nie kończą. I tutaj y, y, poproszę was o komentarz z perspektywy tego, jakie to tak naprawdę oznacza właśnie kompetencje przedsiębiorcy. Co trzeba umieć, co trzeba wiedzieć, żeby tak naprawdę tą marżę utrzymać, żeby te pieniądze jednak płynęły. Co, jak oczywiście wy na pewno znowu popędzicie już w kierunku wykorzystania <laughs> nowych technologii do tego, ale bardzo mi zależy, żebyśmy zanim przejdziemy do nowych technologii, nazwali to, o czym powiedział Jarek, Piotr i Łukasz, a mianowicie o nazwaniu pewnych kompetencji i umiejętności, które trzeba mieć, zanim te nowe technologie będziemy wykorzystywali.
To znaczy ja myślę, że przede wszystkim musimy mieć dobry plan i się tego planu e, trzymać. To znaczy zaplanować każdy krok, e, rentowność, sprzedaż, e, marże, różne też po-, problemy, jakie mogą się pojawić po drodze. E, a jeszcze chciałem dodać do tej wcześniejszej dyskusji, że zgadzam się z przedmówcami a propos tych umiejętności, ale myślę, że taką bardzo ważną umiejętnością w dzisiejszych czasach jest, bo te czasy są bardzo zmieniające się. Myślę, że najszybciej zmieniające się w historii to jest taka otwartość na Przyglądanie się światu i otwartość na to, co się dzieje, tak żeby dostosowywać się, adaptować do nowych sytuacji bardzo szybko, bo tego właśnie wymaga od nas rynek, wymagają tego od nas klienci. Jeszcze mam taką jedną tezę, że w życiu prywatnym jesteśmy bardziej zdigitalizowani niż w życiu firmowym. To znaczy w życiu prywatnym kupujemy przez sklepy internetowe, korzystamy z Facebooka, z LinkedIna, z Instagrama, ale nasza firma tego często nie robi, co my robimy sami. I jakby myślę, że to jesteśmy na etapie przejścia ten krok dalej, gdzie życie prywatne przeniesiemy bardziej na życie firmowe. Szansą też na zwiększenie rentowności na pewno jest wyjście w nowe rynki, rynki eksportowe. Mówię tutaj nie tylko o krajach rozwiniętych, ale na przykład bardzo wielu przedsiębiorców teraz eksportuje poza Europę, gdzie zdobywa bardzo dużo wyższe marże. Z tym wiążą się oczywiście pewne ryzyka, ale te ryzyka też da się zabezpieczyć, da się do tego podejść. No przede wszystkim musimy się zastanowić, gdzie, co chcemy robić dalej i jak, i w jaki sposób.
Jeszcze przy kształtowaniu naszej oferty powinniśmy zwrócić uwagę na to, jaką wartość dajemy klientowi. Czy, czy ten klient, uzyskując naszą usługę, produkt, jest rzeczywiście usatysfakcjonowany z tego, co my mu oferujemy. Sprowadza się to przede wszystkim do poznania, do zrobienia analizy potrzeb naszego klienta, do tego, ile on jest w stanie zapłacić za określoną wartość, którą my możemy mu dać naszym rozwiązaniem, czy to będzie produkt końcowy, czy, czy nawet część składowa. Bardzo często nie zwracamy uwagi na, uwagi na to, czy nawet mamy dobry produkt, ale nie jesteśmy w stanie w odpowiedni sposób go sprzedać, ponieważ nie zwracamy uwagi na to, co ten nasz klient, czy to tutaj mamy B dwa B czy B dwa C, jak on odbiera naszą wartość, to co my mu jesteśmy w stanie sprzedać, jak jesteśmy w stanie go potem obsłużyć w odpowiedni sposób, czy badamy, czy on jest tutaj zadowolony, tak? Zbadamy tą relację, jaką nawiązujemy z klientem. Tutaj było trafnie dość powiedziane, że jesteśmy w stanie na przykład zrobić stronę, stronę nawet i na Facebooku czy, czy bloga, będąc firmą, która sprzedaje B dwa B, a kierujemy ten przekaz do B dwa C. Właśnie powinniśmy się skupić na tym, ja, na czego oczekują nasi odbiorcy. Czasami trzeba się zatrzymać na dzień, dwa, nawet zrobić warsztat i przemyśleć to, czy oferta, którą kierujemy do naszych klientów, rzeczywiście do nich trafia, trafia do ich potrzeb.
Okay. Um, powiem tak, bardzo mi się podobała jedna rzecz, która wybrzmiała dość mocno, Arkadiusz o tym powiedział, jest to otwartość. Znaczy państwo jako twarze własnych biznesów, liderzy M S P, e, powinni być otwarci, ale jednocześnie, i tu się może niektórym narażę, trochę też pokorni, ponieważ za otwartością i ilością dostępnych technologii idzie konieczny, znaczy konieczny, niekonieczny, ale świadomość tego, że my coś musimy wybrać. I tego jest naprawdę multum, mnóstwo. I to wymaga wiedzy. I w tą wiedzę trzeba się, no niestety, niestety wyposażyć. Więc w związku z tym z jakąś też może to będzie nieładna zbitka, otwartą pokorą, ale mimo wszystko do, do tych zmieniających się warunków trzeba podejść. Ja tutaj się do, odniosę do takich trochę doświadczeń, jakie mam z, z M S P. I to jest kwestia, która bardzo mocno wybrzmiała w, w przypadku dwóch pierwszych odpowiedzi, a my, a mianowicie wiedzy. I jakie umiejętności wiedzowe, kompetencyjne dokładnie byłyby wymagane. I to jest, to nie jest łatwa rzecz, bo to jest, ja sobie wyobrażam tak, nigdy firmy nie miałem, uczciwie, uczciwie Państwu powiem, nigdy własnej firmy nie miałem, współpracowałem z wieloma, ale wyglądało to mniej więcej tak. Przychodzi pan, który chce coś zrobić fajnego w online. Chce w końcu wypłynąć na te szerokie online'owe wody i na tym zarabiać. I to jest, to jest oczywista perspektywa i super. I teraz co robi ten człowiek? Ten człowiek zwykle jako szef, szef pewnej, pewnej firmy prosi osobę X, Y zatrudnioną, zrób mi to. I on sam już nie wchodzi głębiej. On zleca poznanie kanału X, nie wiem, Google, Facebook, cokolwiek, osobie, która ma to robić, ale sam już się w to często nie wgłębia. Ale to w jego kompetencjach tego lidera tej firmy jest to, żeby on rozumiał, co ten człowiek ma mu robić, jak on ma go rozliczać, jakie kryteria założyć. Bo jeśli nam kanał, niech będzie już Google, ma nam sprzedawać, to ma nam sprzedawać na pewnej, na pewnej marży. Musi być jakiś kolejny taki zwrot K P I, jakiś warunek, jakieś kryterium, na której, wobec której my, czy na podstawie której oceniamy efektywność danego kanału. I teraz ten człowiek zarobiony, który będzie klepał na komputerze i robił nam świetne kampanie, świetnie nas pozycjonował, on to robi dla kogoś, ale ten ktoś musi wiedzieć, co tam zostało zrobione. Czy kryterium, które zostało wyznaczone, cel, który został wyznaczony, został osiągnięty. Bo tylko wtedy, przy założeniu pewnych metryk, pewnych K P I-ów, pewnych celów wspólnie rozumianych, oni będą w stanie pójść dalej, skalować tego typu rozwiązania. W związku z tym to nie jest tylko i wyłącznie tak, że, na, że, że szef zleca i oczekuje wyników. To jest słuszna perspektywa oczywiście, natomiast szef musi mieć bazową informację i świadomość tego, co tam się tak naprawdę robi, z czym to się wiąże. Oczywiście to nie jest równoznaczne z tym, że szef musi wiedzieć absolutnie wszystko, bo wyobrażam sobie, że wtedy szefowie wielkich firm musieliby posiąść nieprawdopodobną wręcz wiedzę w każdym, w każdym kanale dostępu czy dystrybucji. Natomiast jednak świadomość tego, co się robi, na jakim szczeblu, w oparciu o jakie metryki, jakie K P I, wydaje mi się, że jest tutaj też kluczowa.
Dziękuję, Dawid. Słuchajcie, ja chciałam postawić jedną tezę i poprosić was teraz o komentarz.
Bo jak słucham naszej dyskusji do tej pory, no bardzo już kilka razy pojawiało się słowo model biznesowy i pojawiły się słowo pieniądze i marża. I podam taki przykład. Zanim spotkałam Łukasza, to miałam okazję poznać już kilka osób, które prowadziły jakieś tam swoje kluby fitness. I usłyszałam taką opinię, że w tej chwili to już na klubie fitness za bardzo nie da się zarabiać, bo to jest coraz bardziej konkurencyjny rynek. Oczywiście jest jeszcze bardzo dużo miejsca, można rosnąć, ale to już wcale nie jest takie proste. Podobnie zresztą, jak muszę przyznać, znam wiele osób, które próbowały otworzyć również własne restauracje, myśląc, że to jest bardzo prosty biznes, no i krótko mówiąc się mocno na tym przejechały. Natomiast no, jak poznałam Łukasza, no to właśnie Łukasz jak gdyby po raz enty powtórzył słowo model biznesowy, a mianowicie pełna świadomość tego, komu sprzedajemy, co sprzedajemy. Jakub tutaj użył słowo oferta wartości, czyli nie tak naprawdę produkt czy usługa, tylko całość, czy jak gdyby sposób w ogóle podania tego i sposób zbudowania ceny za tą ofertę. No i oczywiście tak naprawdę też w ramach tego, w ramach, w ramach tego pojęcia modelu biznesowego nie mieści się tylko strumień przychodów, ale też i strumień kosztów, czyli po jakich kosztach to robimy i tak naprawdę dzięki temu, jaką marżę udaje nam się utrzymać. I chciałam w związku z tym postawić taką tezę, że bez wiedzy, co to jest model biznesowy w tej chwili, coraz większej ilości firm trudno będzie tak naprawdę się utrzymać, dlatego że nie wystarczy mieć po prostu dobry produkt, żeby móc na tym skutecznie, długoterminowo zarabiać.
Ja bym jeszcze tylko nawiązał również do tego, natomiast wydawałoby się, że w klubie fitness no, jakoś bardzo dużo technologii nie można wprowadzić, prawda? No, trzeba przyjść i ćwiczyć. Tak? Wysiłek fizyczny jest jeszcze tym głównym elementem i pewnie długo, długo, ja może koledzy z Google'a mogą się wypowiedzieć, nad czym już planują, pracują, natomiast e, takie informacje do mnie doszły jeszcze, więc, więc dalej trzeba się zmęczyć, żeby dobrze wyglądać, dobrze się czuć, mieć więcej energii em, i, em, i świadomość tego jest coraz, coraz wyższa, również w Polsce. Ten, ten, ten trend jest ku wzrostowi, więc to, to też nas cieszy. Natomiast jak my, my nie prowadzimy tylko i wyłącznie klubu fitness, tak? Można by powiedzieć, no tak jak i Agnieszka wspominała na samym początku, no można skopiować klub fitness, no, maszyny, można je kupić u tego samego producenta, ludzi przeszkolić i yy, podobny, mieć podobny wystrój w klubie, cennik nawet. Natomiast my, my, my nie prowadzimy tylko i wyłącznie klubu fitness, my budujemy społeczność. Tak? I tą społeczność jesteśmy w stanie zbudować poprzez technologiczne rozwiązania, poprzez aplikacje, poprzez C R M, poprzez raporty, analizy, struktury, które, które są automatyzowane i, i tak tak naprawdę budujemy społeczność. Ja bym tylko jeszcze zadał pytanie, kto tutaj regularnie trenuje?
Okay. pięćdziesiąt procent, czyli wysoko, wysoko ponad średnia, gratuluję. E, mam nadzieję, że niektórzy z Was też korzystają z, z, z klubów Extreme. E, jeśli nie, no to mam nadzieję, że od teraz będą. Natomiast, natomiast e, to, to jest, to jest ten element, który jest ważny dla nas. To nie są, to nie jest standardowy biznes, klasyczny klub fitness. My budujemy społeczność i te rozwiązania technologiczne pomagają nam zbudować naszą, naszą społeczność. I, i te, te...
Czyli de facto sprzedajecie co innego.
Dokładnie, trzeba mieć, tak jak tutaj koledzy wspominali, trzeba być otwarty na zmiany, które są bardzo, bardzo szybkie w obecnym, w obecnym świecie biznesu. Trzeba być, um, wykorzystać, umiejętnie wykorzystać informacje, których jest bardzo dużo teraz na świecie. Tak? Informacje są dostępne wszędzie, ale również wspominaliśmy, które te informacje wybrać. Czyli jeżeli jestem liderem i, i prowadzę biznes jakikolwiek, muszę się regularnie doszkalać, budować swoje kompetencje, ko- korzystać z wiedzy ekspertów, na temat których ekspertów powinienem zatrudnić. Czy to jest faktycznie ten, ten kto go zatrudnia, jest, jest ekspertem w danej branży. Ja muszę to zidentyfikować i faktycznie mieć umiejętności, aby zarządzać jego wiedzą.
Mhm.
Tak, Agnieszka postawiła bardzo fajne pytanie, jak, czy, jak budować model biznesowy. I a ja bym przy, przywrócił to do góry nogami i powiedziałbym właściwie, jakimi narzędziami się, jak, jakie, jakie, jakimi narzędziami się obudować, żeby móc dynamicznie zmieniać model biznesowy. Żeby ten model biznesowy, który mamy dzisiaj, żebyśmy byli w stanie bardzo szybko ten model dopasować do rynku, ewentualnie do szans, które się na rynku pojawiają. I myślę, że to jest właśnie przewaga M S P, że w, tych, w takim dynamice zmiany żadna duża korporacja wam nie dorówna, znaczy nam nie dorówna. To jest dokładnie to, co Łukasz też powiedział, tak? To znaczy yy, tak, na, nauczenie się dynamicznej zmiany.
Ja tak może nawiążę sportowo do tego, co Łukasz powiedział. To jest tak, Mike Tyson jak wchodził na ring, zawsze mówił, możesz mieć świetny plan, dopóki nie dostaniesz pod, podbródkowego, nie? I to jest tak z modelem biznesowym. Ten plan na papierze może wyglądać super, a później jest jeszcze ten element takiej implementacji, wprowadzenia go w życie i tej reakcji, o której żeśmy mówili. Tak, jak szybko jestem w stanie zrozumieć, no, z której strony padł w ogóle ten cios, bo mówiliśmy z punktu widzenia zagrożeń, ale proszę zwrócić uwagę, że to czasami to, co jest szansą. Łukasz mówił, ok, zbudowaliśmy nasz model biznesowy w oparciu o technologię. Ta technologia jest w tym przypadku szansą, ale pojawienie się technologii może być zagrożeniem dla, dla modelu biznesowego. Nagle pojawi się społeczność, pojawi się pewien trend, który wywróci do góry nogami sposób, w jaki klienci no, konsumują pewne rzeczy, prawda? Mieliśmy do czynienia, ta, taka duża zmiana, prawda, od takiego nawet prostego elementu posiadania na rzecz używania i od tego nie uciekniemy. Drugi taki trend, który się pojawił, zwróćcie uwagę, wśród młodszych konsumentów, chcę tu i teraz, ja nie chcę czekać.
Jak coś zobaczę, to chcę to kupić, chcę to mieć. Niekoniecznie chcę chodzić po, do, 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 do sklepu, chcę, żeby to przyjechało do mnie. Taka, taka łatwość, dostępność, możliwość dokonywania wyborów przed, przez konsumentów, to jest coś, co przyszło i to jest zagrożeniem i, i szansą. Mówię to w kontekście modelu biznesowego, bo te modele biznesowe absolutnie nie mogą być statyczne. One muszą być, no tak jak mów, tak jak też Jarosław powiedział, obudowane pewnymi narzędziami, żebyśmy rozumieli, z której strony padł ten cios, tak, z czym mam problem, ale jednocześnie być czujnym po to, żeby wykorzystać pewne szanse i wykorzystać pewnego rodzaju trendy, które pojawiają się na rynku, tak?
Wyście, Arku, Jakubie, Dawid, kiwali głowami, w szczególności w momencie, kiedy Łukasz powiedział, że trzeba wiedzieć, w jaki sposób współpracować z poddostawcami. Trzeba mieć pewien zaawansowany poziom wiedzy na temat tego, co sami chcemy z naszym biznesem osiągnąć, żeby móc pracować z wykwalifikowanymi poddostawcami. No pewnie y, lepiej o narzędziach Google'a nie wie nic <laughs> nikt oprócz samego Google'a, prawda? Ale żeby tak naprawdę dobrze wykorzystywać narzędzia Google'a, to trzeba już w pewnym sensie wiedzieć, co się chce osiągnąć.
Zakładam, że to do mnie, tak?
Również.
Ja, ja się mogę podpisać pod tylko i wyłącznie, znaczy wymazać znak zapytania z twojego zapytania i postawić tam kropkę, że ta wiedza jest wymagana. Jednocześnie podbić absolutnie każde zdanie, które zostało przed chwilą powiedziane przez moich przedmówców, rozmówców, współrozmówców. Pod każdym z tych zdań się absolutnie podpisuję, zwłaszcza to stwierdzenie, że model biznesowy nie może być statyczny i my nasz model biznesowy powinniśmy challenge'ować, niejako dać mu się zmierzyć z tymi nowymi trendami, zwłaszcza w wydaniu, zwłaszcza w wydaniu <laughs> um, um, młodych graczy. Natomiast a, a, a propos tej kwestii świadomości rozwiązań, um, zrobię taki mały P R, nie, nie pogniewajcie się za to, ale mam nadzieję, że jest to P R, który to, trochę zrozumiecie i być może nawet z niego korzystaliście, bo to, to nie jest tylko w wydaniu Google'owym, ale jest mnóstwo takich inicjatyw, które się pojawiają i które mają otworzyć oczy liderom, małym firmom, mniejszym firmom M S P. Ja tu mam na myśli prowadzony przez Google od dwa tysiące piętnastego roku taki program zwany Internetowe Rewolucje, który przeszkolił już no, znaczną część, znaczną część branży. Odbył mnóstwo tak naprawdę indywidualnych rozmów z, z, z podmiotami, liderami M S P, ponad piętnaście tysięcy. Teraz od bodajże marca tego roku funkcjonuje taka odnoga eksportowa Czyli, czyli jak dla firm, które myślą o eksporcie, chcą się skalować, też są pewnego rodzaju dedykowane spotkania. To jest wszystko darmowe, bezpłatne. W związku z tym ja, ja, ja Państwa zachęcam, jeśli jest taka potrzeba hmm, chociażby sprawdzenia, co tam jest na tej platformie, czy ona mi faktycznie coś da, czy w jakikolwiek sposób otworzy moje oczy na nowe, nowe technologie. Ja bardzo Państwa do tego mm, namawiam. Ale nie da się ukryć, że bez tej wiedzy, o której wspomniałaś, rozwiązań, po prostu się dalej nie, nie ruszy. No.